W małym miasteczku Łowicz w roku tysiąc siedemset pięćdziesiątym szóstym mieszkała młoda kobieta o imieniu Katarzyna Kowalska. Jej ojciec był szewcem, a matka prała bieliznę dla zamożniejszych mieszkańców miasta. Katarzyna od najmłodszych lat pomagała rodzicom, ale jej prawdziwą pasją było szycie. Gdy inne dziewczęta bawiły się lalkami, ona tworzyła dla nich miniaturowe sukienki z resztek materiału. Babcia Katarzyny, Anna, była niegdyś krawcową na dworze szlacheckim i to od niej wnuczka odziedziczyła nie tylko umiejętności, ale i pewną elegancję w sposobie bycia. Anna opowiadała Katarzynie historię o wspaniałych balach, o sukniach z jedwabiu i koronek, o damach, które wyglądały jak księżniczki z bajek. Gdy Katarzyna skończyła szesnaście lat, rodzice postanowili oddać ją na naukę do miejscowej krawcowej, pani Marii Nowak. Była to surowa, ale sprawiedliwa kobieta, która szybko dostrzegła niezwykły talent swojej uczennicy. Katarzyna miała wrodzone wyczucie proporcji, kolorów i stylu. Jej ręce jakby same wiedziały, jak układać fałdy, jak dopasować krój do sylwetki. Po trzech latach nauki Katarzyna otworzyła własną pracownię w skromnym pomieszczeniu na parterze domu rodziców. Początkowo szyła proste suknie dla mieszczanek i żon rzemieślników, ale jej reputacja rosła z każdym miesiącem. Kobiety przyjeżdżały do niej nawet z sąsiednich miast, bo wiedziały, że Katarzyna potrafi sprawić, by każda z nich czuła się piękna. Katarzyna była nie tylko utalentowaną krawcową, ale także mądrą i wykształconą kobietą. Czytała książki wypożyczane od miejscowego proboszcza, uczyła się francuskiego od starej guwernantki, która osiadła w miasteczku. Miała w sobie naturalną elegancję, która nie wynikała z urodzenia, ale z wewnętrznej kultury i szlachetności charakteru. Ludzie w miasteczku szanowali Katarzynę, ale mało kto zdawał sobie sprawę z tego, jak bardzo jej talent wykraczał poza zwykłe rzemiosło. Dla większości była po prostu krawcową Kowalską, uczciwą, pracowitą dziewczyną z dobrej rodziny. Rozdział drugi. Pierwsze zlecenie z dworu. Pewnego jesiennego dnia tysiąc siedemset siedemdziesiątego ósmego roku do pracowni Katarzyny weszła elegancka dama w podróżnym płaszczu. Przedstawiła się jako hrabina Elżbieta Potocka i wyjaśniła, że usłyszała o talencie młodej krawcowej od znajomej z Warszawy. Potrzebowała pilnie nowej sukni balowej, bo jej paryska modystka zawiodła ją tuż przed ważnym przyjęciem. Katarzyna była zdenerwowana, ale nie pokazała tego po sobie. Przyjęła zlecenie z godnością, choć w głębi duszy drżała na myśl o szyciu dla prawdziwej hrabiny. Hrabina Potocka przyniosła ze sobą najpiękniejszy materiał, jaki Katarzyna kiedykolwiek widziała.
Jedwab w kolorze głębokiej zieleni z delikatnymi złotymi wzorami. Przez następne dwa tygodnie Katarzyna pracowała jak opętana. Każdy szew musiał być doskonały, każda fałda idealnie ułożona. Inspirowała się opisami francuskich mód z książek, ale dodawała własne, subtelne modyfikacje, które podkreślały naturalne piękno hrabiny. Gdy suknia była gotowa, hrabina Potocka nie mogła uwierzyć własnym oczom. Kreacja była nie tylko piękna, ale także nowatorska. Łączyła francuską elegancję z polską tradycją w sposób, który wydawał się naturalny i harmonijny. Suknia idealnie podkreślała sylwetkę hrabiny, a jednocześnie pozwalała jej swobodnie się poruszać. Moja droga dziewczyno, powiedziała hrabina, to nie jest zwykła suknia. To dzieło sztuki. Gdzie się tego nauczyłaś? Katarzyna skromnie odpowiedziała, że to zasługa dobrego materiału i szczęśliwego trafu. Ale hrabina wiedziała, że ma do czynienia z prawdziwym talentem. Hrabina Potocka zapłaciła Katarzynie hojnie i obiecała polecić ją swoim znajomym z arystokracji. Gdy wyjeżdżała z Łowicza, w jej bagażu znajdowała się nie tylko piękna suknia, ale także wizytówka skromnej krawcowej, która miała wkrótce podbić serca polskiej szlachty. Rozdział trzeci. Sława rośnie. Po wizycie hrabiny Potockiej życie Katarzyny zmieniło się diametralnie. W ciągu kilku miesięcy jej pracownia stała się miejscem pielgrzymek dla dam z najlepszych rodzin szlacheckich. Przyjeżdżały z Warszawy, Krakowa, a nawet z odległych majątków na Kresach, by zamówić u niej suknię. Katarzyna musiała przenieść pracownię do większego pomieszczenia i zatrudnić dwie pomocy. Mimo rosnącej sławy i bogactwa pozostała skromna i pracowita. Każdą suknię traktowała jak osobiste wyzwanie, starając się stworzyć coś wyjątkowego dla każdej. Jej kreacje zaczęły wyznaczać trendy na polskich dworach. Damy rywalizowały o to, kto będzie miał najnowszą suknię od Kowalskiej. Katarzyna wprowadzała subtelne innowacje, lżejsze kroje, które pozwalały na swobodę ruchu, delikatne hafty inspirowane polską tradycją ludową, nietypowe połączenia kolorów, które jednak zawsze wyglądały harmonijnie. Mimo sukcesu Katarzyna nie zapominała o swoich korzeniach. Nadal mieszkała z rodzicami, pomagała w prowadzeniu domu i regularnie uczestniczyła we mszy w miejscowym kościele. Jej skromność i dobroć sprawiały, że mieszkańcy Łowicza byli z niej dumni, choć niektórzy zaczęli patrzeć na nią z pewną nieufnością.
Czy dziewczyna, która szyje dla hrabin, nie zacznie się uważać za lepszą od innych? Katarzyna była świadoma tych nastrojów i starała się zachowywać naturalnie. Nadal robiła zakupy na miejscowym targu, rozmawiała z sąsiadami, pomagała w organizacji parafialnych uroczystości, ale w głębi duszy czuła, że jej świat się zmienia i że być może jej przyszłość leży gdzie indziej. Pewnego dnia otrzymała list od hrabiny Potockiej z zaproszeniem na bal w jej warszawskim pałacu. Chciałabym, żebyś zobaczyła na własne oczy, jak pięknie prezentują się twoje kreacje, pisała hrabina. I może znajdziesz inspirację do kolejnych dzieł. Rozdział czwarty. Pierwszy bal. Podróż do Warszawy była dla Katarzyny pierwszą prawdziwą przygodą poza rodzinnym miasteczkiem. Hrabina Potocka przysłała po nią własną karetę i zapewniła nocleg w swoim pałacu. Katarzyna czuła się jak kopciuszek z bajki, ale starała się zachować godność i nie okazywać nadmiernego zachwytu. Pałac hrabiny Potockiej zapierał dech w piersiach. Marmurowe schody, kryształowe żyrandole, gobeliny na ścianach – wszystko to przewyższało najśmielsze marzenia młodej krawcowej. Ale to, co naprawdę urzekło Katarzynę, to elegancja i wyrafinowanie mieszkańców pałacu. Każdy gest, każde słowo były przemyślane i pełne gracji. Na bal Katarzyna włożyła suknię, którą uszyła specjalnie na tę okazję. Prostą, ale elegancką kreację w kolorze głębokiej granatu z delikatnymi, srebrnymi hafami. Nie chciała przyćmić swoich klientek, ale jednocześnie pragnęła wyglądać godnie w tak wytwornym towarzystwie. Gdy weszła do sali balowej, poczuła się przytłoczona przepychem i liczbą gości. Setki świec oświetlały salę, orkiestra grała najmodniejsze menuety, a damy w jej sukniach wyglądały jak żywe klejnoty. Hrabina Potocka z dumą przedstawiała ją jako genialną artystkę, która stworzyła te wszystkie cuda. Katarzyna była zasypywana komplementami i nowymi zamówieniami. Damy rywalizowały o jej uwagę. Każda chciała mieć coś wyjątkowego, ale w pewnym momencie zauważyła, że jeden z gości, wysoki, elegancki mężczyzna w średnim wieku, obserwuje ją z pewnej odległości z wyrazem zainteresowania na twarzy. Hrabina Potocka, zauważywszy jego spojrzenia, podeszła do Katarzyny z uśmiechem. Widzę, że zwróciłaś uwagę hrabiego Radzi, szepnęła. To jeden z najpotężniejszych magnatów w Polsce i jak widać jest zaintrygowany naszą małą artystką. Rozdział piąty. Spotkanie z hrabią. Hrabia Stanisław Radziwiłł był mężczyzną o niezwykłej pozycji społecznej i politycznej. Właściciel rozległych dóbr mecenas sztuki, człowiek wykształcony i podróżowany. Miał czterdzieści dwa lata, był wdowcem i jednym z najbardziej pożądanych kawalerów w Polsce. Jego zainteresowanie skromną krawcową z prowincji wywołało ciche poruszenie wśród gości balu. Gdy hrabina Potocka przedstawiła im się oficjalnie, hrabia Radziwiłł ukłonił się Katarzynie z szacunkiem należnym damie z najlepszego towarzystwa. Słyszałem o pani talencie, powiedział głosem pełnym szacunku. Moja siostra nosi suknię pani autorstwa i nie może się nią nachwalić. To rzadkość, by rzemiosło osiągnęło poziom prawdziwej sztuki. Katarzyna poczuła rumieniec na policzkach, ale odpowiedziała z godnością. Jestem zaszczycona pańskimi słowami, hrabio. Staram się, by każda moja praca była wykonana z największą starannością. Jej naturalność i brak afektacji wyraźnie zrobiły na hrabim wrażenie. Rozmowa między nimi płynęła naturalnie. Hrabia pytał o jej inspirację, o proces twórczy, o to, skąd czerpie pomysły na swoje kreacje. Katarzyna odpowiadała szczerze, opowiadając o swojej babci, o książkach, które czyta, o obserwacji natury i ludzi. Hrabia słuchał z uwagą, jakby każde jej słowo było cenne. Inne damy na balu zaczęły spoglądać na Katarzynę z mieszaniną zazdrości i ciekawości. Jak to możliwe, że prosta krawcowa tak długo zajmuje uwagę jednego z najpotężniejszych mężczyzn w Polsce? Niektóre szeptały między sobą, że to niewłaściwe, by hrabia tak otwarcie rozmawiał z kimś z niższej sfery. Gdy orkiestra zagrała walca, hrabia zapytał Katarzynę, czy zechce z nim zatańczyć. Było to niezwykłe. Magnaci rzadko tańczyli z kobietami spoza swojej klasy społecznej. Katarzyna zawahała się przez chwilę, ale hrabia wyciągnął rękę z takim szacunkiem, że nie mogła odmówić. Taniec był magiczny. Hrabia prowadził ją pewnie i delikatnie, a Katarzyna, mimo że nie miała formalnego wykształcenia tanecznego, poruszała się z naturalną gracją. Wszyscy goście obserwowali ich w milczeniu, świadomi, że są świadkami czegoś niezwykłego. Rozdział szósty. Skandal na dworze. Wieść o tańcu hrabiego Radziwiłła z krawcową rozeszła się po warszawskich salonach błyskawicznie. Następnego dnia Katarzyna była głównym tematem rozmów w każdym arystokratycznym domu. Reakcje były różne, od zaciekawienia po oburzenie. Niektórzy magnaci uważali zachowanie hrabiego za skandaliczne. Jak można tańczyć z prostą rzemieślniczką, pytali oburzeni. To podkopuje podstawy naszego społeczeństwa.
Inni, bardziej liberalni, widzieli w tym dowód na to, że prawdziwa wartość człowieka nie zależy od urodzenia. Katarzyna, nieświadoma zamieszania, które wywołała, wróciła do Łowicza z głową pełną wspomnień. Bal był jak sen, piękny, ale odległy od jej codziennej rzeczywistości. Wróciła do swojej pracowni, do szycia, do prostego życia w rodzinnym miasteczku. Jednak już po kilku dniach zaczęły napływać nowe zamówienia. Damy, które widziały ją na balu, chciały mieć suknie, takie jak ta, którą nosiła krawcowa, z którą tańczył hrabia. Katarzyna była zaskoczona tym zainteresowaniem. Jej suknia była przecież bardzo skromna w porównaniu z kreacjami, które szyła dla klientek. Tymczasem w Warszawie hrabia Radziwiłł nie mógł przestać myśleć o Katarzynie. Jej naturalność, inteligencja i skromność wyróżniały ją spośród wszystkich kobiet, które znał. W świecie pełnym afektacji i obłudy Katarzyna była jak powiew świeżego powietrza. Przyjaciele hrabiego próbowali go ostrzegać. Stanisławie, to tylko krawcowa, mówili. Możesz mieć każdą damę z najlepszych rodzin. Po co komplikować sobie życie? Ale hrabia słuchał ich z rosnącą irytacją. Widział w Katarzynie coś, czego oni nie potrafili dostrzec. Prawdziwą szlachetność ducha. Po tygodniu wahania hrabia podjął decyzję. Napisał list do Katarzyny, w którym prosił o pozwolenie na odwiedzenie jej pracowni. Chciał zamówić prezent dla swojej siostry, ale prawdziwym powodem była chęć ponownego spotkania z niezwykłą kobietą, która tak bardzo go zafascynowała. Rozdział siódmy. Wizyta hrabiego. Gdy Katarzyna otrzymała list od hrabiego Radziwiłła, nie mogła uwierzyć własnym oczom, że wielki magnat chce odwiedzić jej skromną pracownię w małym miasteczku. Przez kilka dni zastanawiała się, czy to nie jakiś żart lub pomyłka. Wieść o planowanej wizycie hrabiego rozeszła się po Łowiczu jak pożar. Mieszkańcy byli podekscytowani i dumni, że ich miasteczko zostanie odwiedzone przez tak ważną osobistość. Burmistrz zarządził sprzątanie głównych ulic, a miejscowy proboszcz przygotował specjalne nabożeństwo dziękczynne. Katarzyna przygotowywała się do wizyty z mieszaniną ekscytacji i niepokoju. Uporządkowała pracownię, przygotowała próbki swoich najlepszych prac, ale przede wszystkim starała się zachować spokój i naturalność. Nie chciała, by hrabia pomyślał, że jego wizyta wprawiła ją w nadmierny zachwyt. Gdy kareta hrabiego zatrzymała się przed domem Kowalskich, pół miasteczka zebrało się, by zobaczyć wielkiego pana. Hrabia wysiadł z karety z godnością, ale bez arogancji. Ukłonił się zgromadzonym mieszkańcom i zapytał o drogę do pracowni panny Kowalskiej. Katarzyna przyjęła hrabiego w swojej pracowni z godnością. Pokazała mu swoje prace, opowiedziała o różnych technikach szycia, o tym, jak dobiera materiały i kolory. Hrabia słuchał z uwagą, zadawał inteligentne pytania, wykazywał się znajomością mody i sztuki. Widzę, że to nie jest dla pani tylko zawód, powiedział hrabia, oglądając jedną z jej sukien. To prawdziwa pasja. W każdym szwie widać miłość do tego, co pani robi. Katarzyna poczuła, że hrabia naprawdę rozumie jej pracę, że docenia nie tylko efekt końcowy, ale także proces twórczy. Wizyta trwała ponad dwie godziny. Hrabia zamówił suknię dla swojej siostry, ale rozmawiali także o książkach, o sztuce, o życiu. Katarzyna była zaskoczona, jak łatwo przychodzi jej rozmowa z tym wykształconym światowym człowiekiem. Hrabia zaś był oczarowany jej inteligencją i naturalną mądrością. Rozdział ósmy. Rosnące uczucie. Po wizycie w Łowiczu hrabia Radziwiłł zaczął regularnie korespondować z Katarzyną. Początkowo pisał o zamówionych sukniach, ale stopniowo listy stawały się bardziej osobiste. Dzielił się z nią swoimi przemyśleniami o sztuce, o książkach, o życiu. Katarzyna odpowiadała z równą szczerością, nie krępując się swoim prostym pochodzeniem. Korespondencja trwała kilka miesięcy, a listy stawały się coraz częstsze i bardziej serdeczne. Hrabia pisał o swoich podróżach, o sprawach politycznych, o swoich planach. Katarzyna opowiadała o życiu w miasteczku, o swoich projektach, o książkach, które czyta. Między wierszami można było wyczuć rosnące wzajemne przywiązanie. W Warszawie znajomi hrabiego zaczęli zauważać zmiany w jego zachowaniu. Był bardziej zamyślony, częściej uśmiechał się bez powodu, a czasami w środku rozmowy wydawał się być myślami gdzie indziej. Gdy ktoś wspomniał o konieczności ożenku i kontynuacji rodu, hrabia zmieniał temat. Katarzyna także się zmieniała. Była bardziej zadumana, częściej spoglądała przez okno w stronę drogi wiodącej do Warszawy. Jej rodzice zauważyli, że córka stała się inna, jakby bardziej dojrzała, ale jednocześnie jakby czekała na coś ważnego. Pewnego dnia hrabia napisał, że chciałby ponownie odwiedzić Łowicz. Tym razem nie miał żadnego pretekstu związanego z zamówieniem. Po prostu chciał zobaczyć Katarzynę. W liście było coś, co sprawiło, że serce młodej kobiety zaczęło bić szybciej. Druga wizyta hrabiego była inna niż pierwsza. Tym razem spędzili razem cały dzień. Hrabia poprosił Katarzynę, by pokazała mu okolice. Spacerowali po polach wokół miasteczka, rozmawiali o wszystkim i o niczym. Hrabia był oczarowany prostotą i pięknem wiejskiego życia, które tak różniło się od przepychu dworskiego. Wieczorem, gdy mieli się pożegnać, hrabia wziął rękę Katarzyny w swoje dłonie. Katarzyno, powiedział cicho, Muszę pani wyznać, że te wizyty i nasza korespondencja stały się najważniejszą częścią mojego życia. Czy mogę mieć nadzieję, że pani także, że nie jestem pani obojętny? Rozdział dziewiąty. Wyznanie miłości. Katarzyna poczuła, jak serce podchodzi jej do gardła. Przez długie chwile patrzyła w oczy hrabiego, szukając w nich potwierdzenia tego, co usłyszała. Czy naprawdę ten potężny magnat, jeden z najważniejszych ludzi w Polsce, wyznaje jej miłość? Hrabio, odpowiedziała drżącym głosem, nie wiem, czy mam prawo, czy wypada mi. Jestem tylko prostą krawcową, a pan... Hrabia przerwał jej delikatnie, kładąc palec na jej usta. Nie mów tak o sobie, powiedział z pasją. Jesteś najszlachetniejszą kobietą, jaką znam. Twoja dobroć, inteligencja i piękno duszy przewyższają wszystkie tytuły i majątki. W twoim towarzystwie czuję się prawdziwym człowiekiem, nie tylko hrabią Radziwiłłem. Katarzyna poczuła łzy napływające do oczu. Przez całe życie słyszała, że jest tylko krawcową, że jej miejsce jest wyznaczone przez urodzenie. A teraz najznamienitszy mężczyzna w okolicy mówił jej, że jest szlachetna i wartościowa. Stanisławie, szepnęła, używając po raz pierwszy jego imienia, ja także. Od pierwszego spotkania nie mogę przestać o tobie myśleć. Ale czy to możliwe? Czy taka miłość może mieć przyszłość? Hrabia objął ją delikatnie. Wszystko jest możliwe, jeśli naprawdę się kochamy. Wiem, że nie będzie łatwo. Ludzie będą mówić, będą nas osądzać, ale czy to ważne, jeśli jesteśmy szczęśliwi? Tej nocy Katarzyna nie mogła zasnąć. Leżała w łóżku, myśląc o wyznaniu hrabiego i o własnych uczuciach. Kochała go, to było pewne, ale czy miała prawo marzyć o życiu u jego boku? Czy społeczeństwo kiedykolwiek zaakceptuje związek magnata z krawcową? Następnego dnia hrabia musiał wracać do Warszawy, ale przed wyjazdem poprosił Katarzynę o spotkanie. Chcę, żebyś wiedziała, powiedział, że moje uczucia są poważne. Nie traktuję tego jako przelotnej fascynacji. Jeśli zechcesz zostać moją żoną, będę najszczęśliwszym człowiekiem na świecie. Rozdział dziesiąty. Burza na dworze. Gdy wieść o zamiarach hrabiego Radziwiłła dotarła do warszawskich salonów, wybuchł prawdziwy skandal. Magnaci, którzy dotychczas traktowali jego zainteresowanie krawcową jako kaprys, teraz zrozumieli, że sprawa jest poważna. Reakcje były gwałtowne i w większości negatywne. Krewni hrabiego zorganizowali rodzinną naradę. Jego stryj, wojewoda krakowski, przyjechał specjalnie z Krakowa, by odwieść bratanka od szaleństwa. Stanisławie, mówił, pomyśl o rodzinie, o naszym nazwisku. Jak możesz chcieć poślubić córkę szewca? To zniszczy naszą reputację. Siostra hrabiego, hrabina Anna, była jedyną osobą w rodzinie, która nie potępiała jego wyboru. Znała Katarzynę z jej prac i doceniała jej talent i charakter.
Może Stanisław ma rację, mówiła. Może prawdziwa szlachetność nie zależy od urodzenia. Król August trzeci, gdy dowiedział się o planach hrabiego, wezwał go na audiencję. Radziwiłł, powiedział monarch, jesteś jednym z filarów naszego państwa. Twój ślub z krawcową może zachwiać porządkiem społecznym. Czy nie możesz znaleźć odpowiedniej żony wśród szlachcianek? Hrabia wysłuchał wszystkich zarzutów i próśb z godnością, ale pozostał nieugięty. Wasza królewska mość, odpowiedział, szanuję tradycję i porządek społeczny, ale wierzę także, że miłość i szlachetność charakteru są ważniejsze niż pochodzenie. Katarzyna Kowalska jest godna zostać hrabiną Radziwiłła. Tymczasem w Łowiczu Katarzyna dowiadywała się o zamieszaniu, które wywołały plany hrabiego. Niektórzy mieszkańcy miasteczka byli dumni, że ich sąsiadka może zostać hrabiną. Inni jednak szeptali, że nie wypada się wywyższać ponad swój stan. Rodzice Katarzyny byli rozdani między dumą a niepokojem. Z jednej strony cieszyli się szczęściem córki, z drugiej obawiali się, czy będzie ona szczęśliwa w świecie, który może jej nigdy w pełni nie zaakceptować. Katarzyna sama była pełna wątpliwości. Kochała hrabiego, ale czy miała prawo narazić go na społeczne potępienie? Czy ich miłość była wystarczająco silna, by przetrwać wszystkie przeciwności? Rozdział jedenasty. Decyzja hrabiego. Po tygodniach nacisków ze strony rodziny i dworu hrabia, Radziwiłł podjął ostateczną decyzję. Napisał list do Katarzyny, w którym prosił ją o spotkanie w Warszawie. Chciał oficjalnie poprosić ją o rękę, ale najpierw musiała zobaczyć świat, w którym miała żyć. Katarzyna przyjechała do Warszawy z sercem pełnym nadziei i obaw. Hrabia przyjął ją w swoim pałacu, ale atmosfera była napięta. Wszędzie czuła się spojrzenia służby, która z ciekawością i pewną dozą sceptycyzmu obserwowała krawcową, która chce zostać hrabiną. Hrabia pokazał Katarzynie swoje dobra, opowiedział o obowiązkach, które wiążą się z jego pozycją. Był szczery, nie ukrywał, że życie u jego boku nie będzie łatwe. Będą nas osądzać, mówił. Będą szukać w tobie błędów, będą czekać na potknięcie. Czy jesteś gotowa na to? Katarzyna słuchała w milczeniu, coraz bardziej uświadamiając sobie przepaść między ich światami. Widziała przepych pałacu, słyszała o skomplikowanych relacjach dworskich, o politycznych intrygach. Czy naprawdę mogła stać się częścią tego świata? Wieczorem hrabia zaprowadził ją do swojej biblioteki. To jest miejsce, gdzie czuję się najbardziej sobą, powiedział. Tutaj nie jestem hrabią, tylko człowiekiem, który kocha książki i szuka prawdy.
Pokazał jej swoje ulubione dzieła, opowiedział o swoich pasjach intelektualnych. W tej intymnej atmosferze Katarzyna poczuła się bardziej pewnie. Rozmawiali o filozofii, o sztuce, o marzeniach. Hrabia był taki sam jak w Łowiczu, ciepły, inteligentny, kochający. Różnice społeczne znikały, gdy byli tylko oni dwoje. Katarzyno, powiedział w końcu hrabia, klękając przed nią na jednym kolanie. Czy zechcesz zostać moją żoną? Obiecuję, że będę cię chronić przed wszystkimi przeciwnościami. Nasze dzieci będą wychowane w duchu szacunku dla wszystkich ludzi, niezależnie od ich pochodzenia. Katarzyna patrzyła na klęczącego przed nią magnata, jednego z najpotężniejszych ludzi w Polsce, i widziała w nim po prostu mężczyznę, który ją kocha. Tak, szepnęła przez łzy, tak, zostanę twoją żoną. Rozdział dwunasty. Triumf miłości. Ślub hrabiego Stanisława Radziwiłła z Katarzyną Kowalską odbył się w kaplicy pałacowej w obecności najbliższej rodziny i przyjaciół. Nie był to wielki ceremoniał, na jaki mógł liczyć magnat jego rangi, ale była to uroczystość pełna prawdziwej radości i miłości. Katarzyna wyglądała przepięknie w sukni ślubnej własnego projektu, prostej, ale niezwykle eleganckiej kreacji z białego jedwabiu z delikatnymi perłowymi hafami. Jej naturalne piękno i godność sprawiły, że nawet najbardziej sceptyczni goście musieli przyznać, że para doskonale do siebie pasuje. Król August trzeci, mimo początkowych zastrzeżeń, błogosławił młodej parze i nadał Katarzynie tytuł hrabiny. Niech wasza miłość będzie przykładem, że prawdziwa szlachetność tkwi w sercu, nie w herbie, powiedział podczas ceremonii. Po ślubie młoda para osiedliła się w pałacu Radziwiłłów, ale regularnie odwiedzała Łowicz. Katarzyna nie zapomniała o swoich korzeniach i nadal pomagała miejscowym krawcowym, ucząc je nowych technik i dzieląc się swoim doświadczeniem. Hrabina Katarzyna Radziwiłł stała się jedną z najbardziej szanowanych dam polskiego dworu. Jej dobroć, inteligencja i skromność zdobyły serca nawet tych, którzy początkowo byli jej przeciwni. Organizowała bale charytatywne, wspierała artystów i rzemieślników, dbała o edukację dzieci z biednych rodzin. Po roku małżeństwa Katarzyna urodziła syna, a potem córkę. Dzieci wychowywała w duchu szacunku dla wszystkich ludzi, ucząc je, że prawdziwa wartość człowieka nie zależy od urodzenia, ale od charakteru i czynów. Historia miłości hrabiego i krawcowej stała się legendą opowiadaną przez pokolenia. Udowodniła, że prawdziwa miłość może pokonać wszystkie bariery społeczne, a szlachetność ducha jest ważniejsza niż szlachetność krwi. Gdy po latach ktoś pytał hrabinę Katarzynę o sekret jej szczęścia, Odpowiadała z uśmiechem. Nigdy nie przestałam być sobą, a mój mąż pokochał mnie właśnie taką, jaką jestem. Córką szewca, która nauczyła się szyć piękne suknie i marzyć o pięknym życiu.